Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym filmie zajmiemy się czymś takim jak osiem charakterów. Zestawienie jest to wzięte powiedzmy z kilku różnych zestawów, jakie możemy przedstawić czy wyciągnąć w związku z działaniami grupowymi, z tym, że bardziej jest one nakierowane na psychikę czy motywację niż same umiejętności jako takie. A więc przejdźmy do tych owych charakterów i oto charaktery, jakie możemy wymienić. Na początku mamy inicjatora, czyli jest to ten główny charakter, powiedzmy, czy najważniejszy, czy uważa się za najważniejszego, taki szef zespołu, chce być numerem jeden w drużynie, który tam idzie pierwszy, załatwia jakieś rzeczy, podejmuje decyzje, jest koordynatorem działań, rozdzielnikiem zasobów, czy wyznacza stanowiska i zadania, scala grupę. No, zazwyczaj jak mamy grupę taką nieoficjalną, no to ktoś tam się zawsze pcha do, do tej władzy, chociaż w grupach oficjalnych też mamy takie osoby, które by chciały. Następnie mamy ten, który podąża za numerem pierwszym, czyli często jest to jakiś jego najlepszy przyjaciel, ale to tylko jeden z kilku przypadków. Jest to osoba lojalna w stosunku do numeru pierwszego, którego stara się nie zawieść, wykonuje zadania, a tak po prostu. To, co powie ten najważniejszy, no to on robi. W skrajnym przypadku ten najbardziej zaufany szefa, no to jest taka prawa ręka. Często w filmach nawet mamy takie postacie, znaczy prawa ręka złego szefa, czy, czy tego dobrego. Najbardziej zaufany człowiek. Chociaż ten akurat podpunkt w normalnej sytuacji odnosi się po prostu do wszystkich zwykłych ludzi działających normalnie w grupie. Następnie mamy osoba, która tworzy konflikty. Jest to osoba szukająca, nazwijmy to, problemu, ale nie chodzi o błąd w działaniach, projektach czy procesach, tylko umyślnie go tworząca w różnym celu, chociażby nawet chęć zwrócenia na siebie uwagi lub jako zemsta za coś nieprzyjemnego, co go spotkało od kogoś z grupy. Jednak na przykład nie ma to związku z samym zadaniem, które grupa w tym momencie wykonuje, no jednak to tworzy problemy. Może dotyczyć to także osoby, która po prostu ma taki konfliktowy charakter i stwarza to problemy również na działania całej grupy.
Następnie mamy pracoholik. Nie chodzi tutaj o pracę jako uzależnienie, no a raczej taką, taką osobę, która wykonuje pracę tak jakby za pięć osób. No chyba każdy z nas miał kiedyś w grupie osobę, która pracuje więcej niż inni, robi więcej pracy niż potrzeba, pomaga innym bezinteresownie. Wszystko po to, by popchnąć zadanie do przodu. No, gdy inni padają czy nie dają rady, taka osoba zawsze dalej pcha sprawę do przodu. Następnie mamy buntownika. Osoba, która, jak sama nazwa mówi, buntuje się przeciwko różnym rzeczom, poleceniom, kierunkom działań i tak dalej. Może wynikać to z cechy charakteru, ale również na przykład ze sprzeczności poglądów. Następnie mamy osobę typu krzyżowiec. Jest to osoba, która chce dobrze, ma szczere intencje, dobre intencje, no lecz jej metody mogą być destruktywne, niekoniecznie dobre, w jakimś stopniu można określić go fanatykiem nawet. Jest to osoba bezgranicznie oddana sprawie. Dalej mamy osoba naznaczona, czyli uważa się za wybranego do wykonania czegoś nadzwyczaj dobrego lub złego. Dostał jakiś znak od siły, którą uważa za wyższą. Może jak najbardziej dodatkowo przyjąć cechy pracoholika czy krzyżowca celem wykonania zadania. Dalej mamy obserwatora i osoba, która raczej się nie wychyla, raczej siedzi i sobie obserwuje rzeczy, jak działają, zbiera informacje i wiadomości. To też istnieje prawdopodobieństwo, że taka niepozorna teoretycznie osoba może mieć dużą ilość zgromadzonej wiedzy. Także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy krótki film. Dziękuję za poświęcony czas i obejrzany materiał i do zobaczenia.